Poświęcił swoje życie czarnym dziurom, najdziwniejszym obiektom kosmicznym, w których istnienie nie wierzył Albert Einstein. Roger Penrose, brytyjski fizyk teoretyk, matematyk i filozof nauki, tegoroczny laureat Nagrody Nobla z fizyki, udowodnił, że istnienie czarnych dziur jednak wynika z ogólnej teorii względności Einsteina. Czy powinien otrzymać już wcześniej Nobla, ale z chemii, za quasi-kryształy? Czy mógłby ponownie dostać tę najbardziej prestiżową nagrodę naukową na świecie z fizyki, na przykład za koncepcję, że nasz świat jest jednym z wielu następujących po sobie kolejno wszechświatów i są na to dowody? Tu współpracownikiem Rogera Penrose'a jest gość programu Pierwszego Polskiego Radia, profesor Krzysztof Meissner, fizyk z Wydziału Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego, który przyjaźni się i współpracuje z Rogerem Penrose'em. Witam pana profesora.
Witam panią, witam państwa.
Panie profesorze, o co chodzi z Noblem z chemii za quasi-kryształy? Zwraca pan uwagę na to osiągnięcie w swoich wypowiedziach prasowych. Dlaczego? Przecież Roger Penrose to fizyk, matematyk.
Przede wszystkim dlatego, że on już w latach 70. zajmował się niemożliwymi figurami czy obrazami i on zwrócił uwagę na fakt, że w matematyce istnieje możliwość pokrycia nieskończonej płaszczyzny kafelkami, które to kafelki ściśle do siebie pasują, to znaczy nie ma żadnej dziury, a jednocześnie wzór, który tworzą, nigdy się nie powtórzy.
Takie kafelki, prostokąty czy kwadraty łazienkowe w pewnym sensie?
Tak, dokładnie to tak jest. Z tym, że kwadracik powtórzy się już w następnym ruchu, prawda? Będziemy mieli identycznie taki sam kształt. Jeżeli wymyślimy coś bardziej skomplikowanego, no to się powtórzy później.
Chodzi, rozumiem, o figurę geometryczną inną niż kwadrat i prostokąt.
Tak, znaczy jakiś matematyk amerykański to zrobił, pokazał, że jeżeli użyje się ponad 1600 chyba rodzajów kafelków, to jest to możliwe. Kiedy Roger się nad tym zaczął zastanawiać, zredukował tę liczbę do 4, a finalnie zredukował do 2. Dwa rodzaje kafelków, w których ułożymy sobie wzór, on pokryje całą płaszczyznę, ale nigdy się nie powtórzy.
Ale to raczej zabawa niż wielkie osiągnięcie naukowe, no bo do czego to może służyć?
Tak się wydawało do czasu, kiedy prawie 10 lat później odkryto, że istnieją obiekty w przyrodzie, kryształy. Normalnie kryształy powtarzają swoją strukturę za każdym razem, prawda? Mamy grupę atomów i za chwilę jest taka sama grupa atomów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast odkryto kryształy, które nie mają takiej struktury. Nigdy nie powtórzy się wzór, właśnie nazwano to quasi-kryształami, ponieważ nie mają powtarzalnych struktur. I już wtedy Roger Penrose odkrył to przed tym odkryciem. Odkrycie jest chyba z 1982 roku, ile pamiętam. A mimo to Komitet Noblowski dał Nagrodę Nobla za odkrycie w przyrodzie takich kryształów, nie wziął pod uwagę Rogera Penrose'a i uważam, że to wielki, wielki błąd.
A do czego mogą być wykorzystywane takie quasi-kryształy?
No ono mogło być na przykład wykorzystane do struktury kodowania, która nie ma powtarzalności. Jeżeli jest powtarzalność określona, to są pewne częstości, które są wyróżnione. Jeżeli nie ma powtarzalności, to żadna częstość nie jest wyróżniona. Nagranie CD czy nagranie kamery, ze względu na podział na pikselki, ma pewną powtarzalną strukturę. Uniknięcie tego może być w wielu przypadkach użyteczne. Nie wykorzystano tego na razie do tej pory, ale jest to możliwe.
To człowiek skoncentrowany na fizyce, myślący prostopadle do zwykłego, narzucającego się sposobu myślenia. Tak mówi pan o Penrose'ie, ale nie byłoby tej nagrody, gdyby nie Richard Genzel i Andrea Ghez, także tegoroczni nobliści z fizyki. Oni odkryli taki supermasywny, gęsty obiekt w centrum naszej galaktyki. Ale też nie byłoby tej nagrody i dla nich, gdyby nie Roger Penrose. Dlaczego Penrose nie odpuścił czarnym dziurom, w które nie wierzył nawet Einstein i poświęcił Penrose niemalże całe swoje naukowe życie czarnym dziurom?
Tak, Einstein nie wierzył do momentu, kiedy nie zastanowił się nad rozwiązaniem przysłanym mu przez Karla Schwarzschilda jeszcze w 1915 roku, tuż po napisaniu przez niego swoich równań.
Niemalże z okopów przysłał mu to przed śmiercią, tak?
On nawet nie niemalże, tylko dokładnie on był w okopach na froncie niemiecko-rosyjskim. I Einstein, jak zobaczył, że to rozwiązanie jednak jest poprawne, no to uwierzył, że takie czarne dziury istnieją, ale przez wiele, wiele dziesięcioleci ludzie myśleli, że tylko absolutnie sferycznie symetryczny zlepek materii może się zapaść do czarnej dziury. Absolutnie sferycznie symetryczne było rozwiązanie Schwarzschilda, sferycznie symetryczny był taki model, który w 1939 roku Oppenheimer i Snyder zaproponowali, takiego pyłu, który się zapada do środka. I na początku lat 60. dwóch fizyków rosyjskich, Lifshitz i Chałatnikow, napisali pracę, w której pokazali, jak się okazuje później błędnie, że sferyczna symetria jest absolutnie konieczna. W związku z tym ludzie nie wierzyli, że może coś takiego istnieć, ponieważ nigdzie w przyrodzie nie ma absolutnej sferycznej symetrii. W związku z tym myślano, że to jest jednak taka ciekawostka bardziej. W tym czasie mniej więcej również odkryto kwazary, czyli takie bardzo gęste jądra galaktyk bardzo daleko od nas. Teraz wiemy, że również jest to związane z czarnymi dziurami. Wtedy tego nie wiedziano. I wtedy Roger Penrose czysto geometrycznie, on jest jednak matematykiem z wykształcenia, czysto geometrycznie pokazał na podstawie równania, które było kilka lat wcześniej wyprowadzone przez Raychaudhuriego, hinduskiego fizyka, Pokazał, że niekonieczna jest sferyczna symetria, żeby się zapaść do czarnej dziury. I dopiero wtedy ludzie uwierzyli, że te czarne dziury mogą istnieć, skoro tak ekstremalne warunki jak dokładna symetria nie jest do tego potrzebna.
Roger Penrose wniósł bardzo dużo do ogólnej teorii względności, rozumie ją najlepiej na świecie, to jest pana opinia. Gdyby żył tuż po jej ogłoszeniu w 1916 roku, był znanym naukowcem, może mniej znanym, to pewnie wygrałby konkurs amerykańskiego tygodnika poszukującego osoby, która rozumie tę teorię. Zgłosiło się wtedy 3 lub 5 śmiałków. Einstein to podobno skwitował słowami: ja bym się nie odważył zgłosić do tego konkursu. Dlaczego od wielu, wielu lat Penrose widzi w teorii względności więcej niż inni? Czy jedną z odpowiedzi mogłaby być taka, że jest świetnym matematykiem, choć podobno w czasie nauki nauczyciele by tak nie powiedzieli o nim?
To jest niewątpliwie geniusz. Znaczy po tych setkach, czy już ponad 1000 pewnie godzin rozmów z nim w cztery oczy, jak bywałem w Oksfordzie, jak on bywał tu w Warszawie, to jest geniusz. Znaczy on widzi rzeczy, których przeciętny śmiertelnik nie widzi. Nawet ktoś, kto spędził nad tym trochę czasu, rozumie w miarę geometrię różniczkową, która jest do tego potrzebna. Dlatego ja śmiem twierdzić, że to jest człowiek, który najlepiej rozumie teorię Einsteina grawitacji na świecie i dlatego wniósł do niej tyle. To jest również sposób, tak zwane teorię twistorów wprowadził, teorię osobliwości, właśnie tą, o której mówimy, która mówi, że czarne dziury mogą powstać w wyniku niedokładnie sferycznie symetrycznego zapadania się. On wprowadził diagramy Penrose'a, które pokazują dokładnie, w jaki sposób takie zapadanie może mieć miejsce. Także to jest człowiek, który wniósł niesłychanie dużo do rozumienia naszego i czarnych dziur, w ogóle ogólnej teorii względności. Także i metody, których użył, to na przykład użył i Stephen Hawking do pokazania, że nasz wszechświat musi wystartować lub skończyć w osobliwości. Użył dokładnie tych metod, które wcześniej użył Roger i stąd są twierdzenia Penrose'a Hawkinga o osobliwościach, a nie odwrotnie, jakby wskazywała alfabetyczna kolejność. Teraz zaproponował właśnie tą teorię kolejnych eonów, którą ja się również zaangażowałem i stąd nasza wspólna praca niedawna. Także to jest człowiek myślący zupełnie inaczej i jak mówię, w moim przekonaniu na pewno rozumie teorię Einsteina najlepiej na świecie.
Powiedział pan profesor, że Roger Penrose odwiedza Polskę wiele lat temu dzięki profesorowi Markowi Demiańskiemu. Miałam przyjemność przygotować wywiad z Rogerem Penrose'em dla programu Pierwszego Polskiego Radia. Od jak dawna panowie współpracują ze sobą, przyjaźnią się?
10 lat temu mniej więcej chyba pierwszy raz jakoś się spotkaliśmy i ponieważ napisaliśmy z kolegami Pawłem Nurowskim, z Błażejem Ruszczyckim, napisaliśmy pracę na temat tej jego koncepcji, tych kolejnych eonów.
On jak przyjechał do Warszawy, no to chciał się spotkać osobiście. No i ta rozmowa w czasie tej konferencji warszawskiej, ona skończyła się tym, że stwierdził, że muszę przyjechać do Oksfordu, bo mamy więcej wspólnych tematów. No jak przyjechałem, no to się skończyło tym, że mieszkam u niego, jak jestem w Oksfordzie. On jak był w Warszawie, no to mnie w domu odwiedzał i znowu spędzaliśmy dużo czasu razem, także to przerodziło się w taką dużo bliższą znajomość. Te rozmowy są tak niebywałe z nim na temat on również wspomina. On był na przykład w Teksasie wtedy, kiedy był zamach na Johna Kennedy'ego. On różne ma wspomnienia, znał największych fizyków na świecie. Nie poznał Einsteina, ponieważ Einstein zmarł, zanim on zrobił doktorat. Zatem wtedy jeszcze był matematykiem. I w związku z tym rozmowy z nim to jest rozmowy z kimś zupełnie nie z tej planety. Niesłychanie się czuję uprzywilejowany, że miałem szansę i będę miał szansę, mam nadzieję, z nim tyle tych rozmów na różne tematy przeprowadzić, ale również współpracować w fizyce.
Wspomniał pan o tym, że panowie się odwiedzają w domach, ale jest też tutaj takie miejsce jak klasztor Salezjanów w Czerwińsku nad Wisłą. I przypomnę o tym miejscu w związku z koncepcją, o której pan już wspomniał, tych eonów, czyli że nasz świat jest jednym z wielu następujących po sobie kolejnych wszechświatów i właśnie w Czerwińsku. Tam panowie rozmawiali i tam powstał ten wspólny artykuł. Ale taka ewolucja w kosmosie, te eony, to nie jest chyba nowa koncepcja.
Znaczy sposoby następujące nie w sposób kurczenia się i wybuchu, jak proponowano, to zupełnie nie jest ta koncepcja. Tamta koncepcja w ogóle nie utrzymała się, ona jest fałszywa, że wszechświat będzie postępował po swoich śladach i się skurczy. Nastąpi kolejny wybuch, to wiadomo, że to jest fałszywe. Znaczy, to zupełnie inny jest pomysł Penrose'a, tak zwanej transformacji konforemnej, która po prostu zagęszcza świat w momencie, kiedy są tam tylko fotony i fale grawitacyjne. Jest to akurat możliwe w ramach tego, co wiemy o fizyce. To jest szalona koncepcja, ale ona wcale nie jest koncepcją kolejnych cykli wszechświata, który się kurczy i rozszerza. To nie jest ten pomysł. Także on zwrócił uwagę na wiele problemów, chociażby bardzo niskiej entropii wszechświata, które domagają się wyjaśnienia i to wyjaśnienie w ramach tejże transformacji konforemnej i skasowania entropii grawitacyjnej tak zwanej jest bardzo, bardzo ciekawym pomysłem, nawet jeżeli szalonym. I on przyznaje, i ja to widzę, to absolutnie warto się nad tym pochylić, ponieważ to pewne problemy związane z naszym wszechświatem, jego początkiem jednak rozwiązuje.
Jak rozumiem, to panowie twierdzą, bo padło wiele fachowych słów z zakresu fizyki, że promieniowanie tła, czyli taka resztka po tym wielkim wybuchu, promieniowanie, które nas otacza sprzed tych 14 miliardów lat, niesie za sobą informację, co było w poprzednim wszechświecie. Tak to należy rozumieć?
Tak, to znaczy koncepcja jest taka, że to promieniowanie z poprzedniego wszechświata przedostało się przez ten punkt przejścia i zaczęło oddziaływać, również grawitacyjne fale, oddziaływały w momencie tak zwanej tej powierzchni ostatniego rozproszenia, i którą teraz widzimy jako to promieniowanie tła, która wtedy jeszcze była gorąca, teraz ma tylko te 2,7 Kelwina, ale że obecność takich fal grawitacyjnych zmieniła rozkład tego promieniowania i to, co my badamy, to jest w jaki sposób ten rozkład, że tak powiem, niesie ze sobą informacje, czy tam dyski, czy pierścienie, o tym, jak to promieniowanie było wysłane i przeszło przez ten punkt przejścia w poprzednim wszechświecie. I twierdzimy, że takie struktury, których byśmy się spodziewali, które nazwaliśmy zresztą punktami Hawkinga, że one na tej mapie promieniowania tła istnieją.
Ale to jest matematyczna spekulacja, bo jeżeli chodzi o dowód, że z teorii ogólnej teorii względności Einsteina wynika istnienie czarnych dziur, to w zasadzie posłużyły do tego papier, kosz, ołówek, a tutaj jak to będzie?
Znaczy my badamy rzeczywiste promieniowanie tła. To nie jest tak, że my coś na papierze wymyśliliśmy. Wzięliśmy mapę promieniowania tła, tak jak satelita Planck je daje, i na tych mapach szukaliśmy takich struktur, czy tam dyski, czy pierścienie, i twierdzimy, że je znaleźliśmy. Także to nie jest czysto teoretyczne. My twierdzimy, że te struktury są, no tylko niestety mamy jedną mapę. W związku z tym może jak ktoś powie, że nie jest przekonany, no to na jednej mapie może mu się zdarzyć różne rzeczy. Z tym, że my przeprowadziliśmy wiele testów, które wydają nam się statystycznie dość przekonujące, że takie struktury, których w żaden inny sposób wyjaśnić się nie da, jednak na tej mapie promieniowania są.
Gdyby rzeczywiście była już to teoria potwierdzona, sprawdzona, nikt nie miałby wątpliwości. Jakie to byłoby znaczenie dla współczesnej nauki, jakby ją zmieniło?
No, to byłaby zasadnicza zmiana, dlatego że po pierwsze byśmy stwierdzili, że jesteśmy jednym z wielu następujących po sobie eonów. Będziemy mogli przewidzieć, jak wygląda nasza przyszłość poprzez czarne dziury, tam znikanie gwiazd, czarne dziury, wyparowane czarne dziury i nowy wszechświat. Również byłoby to potwierdzenie czegoś, na co Stephen Hawking czekał całe życie, mianowicie, że jego podstawowe, główne osiągnięcie, to, że czarne dziury parują, ono nie może być zauważone w obecnym świecie, ponieważ one nie parują, bo mają za niską temperaturę, ale my twierdzimy, że parowanie czarnych dziur w poprzednim wszechświecie odbiło się na mapie promieniowania tła, którą obserwujemy. Stąd nazwaliśmy to punktami Hawkinga. Jakby to zostało potwierdzone, ludzie by w to uwierzyli, to byłby pierwszy dowód, że czarne dziury rzeczywiście parują.
Ale to w sumie smutna wiadomość, bo nadal nie umiemy odpowiedzieć na pytanie, co było przed. Czyli przed był jakiś inny wszechświat, przed tym innym był też jakiś inny inny.
Podobny do naszego.
Czy możemy się dowiedzieć, kiedy był początek?
Znaczy można by to szacować, bo jednak entropia bardzo powoli, ale rośnie w każdym z tych wszechświatów, w związku z stopniu uporządkowania.
Mówimy o...
Otóż powinien być w każdym kolejnym wszechświecie ten stopień uporządkowania powinien być mniejszy, czyli entropia większa. I to można by szacować, ile takich wszechświatów było przed naszym. No ale sam fakt, żebyśmy pokazali, że przed naszym był podobny wszechświat, jest już radykalną zmianą myślenia o wszechświecie i absolutnie przewrotem w moim rozumieniu, który by zmienił zupełnie nasze myślenie o wszechświecie, zarówno poprzedni wszechświat, jak i to, do czego dążymy, czyli do przyszłego wszechświata. To byłaby radykalna zmiana naprawdę o fundamentalnym znaczeniu dla naszego rozumienia wszechświata.
W komentarzu dla Polskiej Agencji Prasowej do tegorocznej Nagrody Nobla z fizyki dla Rogera Penrose'a powiedział pan, że gdyby student przyszedł do pana i mówił to, co Penrose, to by go pan wyrzucił. Ale ponieważ mówi to Penrose, to musi się pan 4 razy zastanowić, zanim powie pan, że coś jest nie tak. A on na ogół ma rację.
To znaczy jego intelekt jest górujący, jest niebywały. To jest Mount Everest intelektów, które ja poznałem. On wiele takich stwierdzeń mówi, które są zupełnie prostopadłe do tego, co my wiemy obecnie w fizyce, co jest przyjmowane za pewnik, za dogmat. No ale jak mówię, ponieważ mówi to Roger Penrose, no to ja siadam i się zastanawiam, gdzie może być ten słaby punkt obecnego rozumienia fizyki, który można podważyć bez załamania całego gmachu, no bo cały gmach się trzyma. To znaczy on mówi pewne rzeczy, które są w cudzysłowie oburzające, natomiast tak z nim trzeba to bardzo uważać, zanim się powie, że coś nie ma sensu albo jest niezgodne z obserwacjami, ponieważ to często, tak mi się już zdarzyło parę razy, że założenia, które przyjmuje, one mogą być zmienione, nie burząc gmachu fizyki.
A byłaby Nagroda Nobla z fizyki za potwierdzenie, że nasz świat jest jednym z wielu następujących po sobie kolejno wszechświatów? Rozmawiam z panem profesorem przyszłym noblistą.
No nie chciałbym tu się deklarować. Znaczy myślę, że tego typu odkrycie na pewno jest odkryciem o znaczeniu fundamentalnym. Powinno być prawdopodobnie uhonorowane taką nagrodą.
Powiedział profesor Krzysztof Meissner, fizyk z Wydziału